Daleko latać. To jest po prostu fantastyczny finał. Fantastyczny finał, w którym brakuje nam tylko jednego. W tej chwili, żeby Adam, tak jak zawsze było, poleciał, poleciał daleko. To będzie trudne, tu się już cieszy Janne Vatainen, Harri Olli jest pierwszy, na drugim miejscu ex aequo Simon Ammann, Robert Kranjec. I teraz pytanie, kto, czy Adam Małysz? O, widzę, że jest napięty. To jest duże wyzwanie. Pierwszy skok 210 metrów i teraz Adam, Adam, przypomnij sobie wszystko najlepsze. Trzeba polecieć, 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 tak jak w pierwszym skoku. Daleko, wysoko, daleko, daleko. Ale jest troszeczkę chyba bliżej, żeby pokonać Harry'ego Olego. Czy wystarczy na drugie miejsce po raz drugi? 209,5 i noty po 19, 19,5. Adam Małysz znowu na podium. No ile będzie go dzieliło? Będzie go dzieliło od Harry'ego Olego. Dzieliło go w poprzednim konkursie tak niewiele. 1,1 punktu, żeby pokonać Gregora Schlierenzauera. I teraz ten kolejny niesamowity, bijący rekordy na mamutach Harri Olli stanął na drodze Polaka, żeby odnieść to ważne, ale zobaczymy, bo jeszcze punkty, punkty, noty. Adam Małysz jest na miejscu drugim, ex aequo Ammann z Kranjcem na trzecim. Brawo, Adam!